Dobra, idę do przodu.
Myślałem, że... No idę z tobą. Potrzebuję broń jakąkolwiek.
Ktoś kratę uruchomi, słyszysz? Ktoś tu jest.
Na dole, myślisz?
Ktoś tu jest.
Jest, jest!
Kurwa, zabij go! Dobra, dobij go. Dobra. Pięknie.
3 HP mam, kurwa!
Bierz ode mnie grzyby, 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 grzyby.
Wykrwawię się. Nie wierzę w tą grę!
Miałem syringe i grzyby.
Nie wiedziałem, myślałem, że on ma. Jak miałeś tylko grzyby, to mi krwawienie zdjęły.
Dobra, Kuba. Złap mnie za ręce. Złap mnie za rękę.
<laughs> Nienawidzę tej gry za to.
On już nie wstanie. Teraz tylko ja albo ty wstanę.
<laughs> Nie wstaniemy obydwoje, dobrze znasz tą jebaną grę.
Wstaniemy. Wstaniemy. Tylko uwierz w to.
Nie wierzę w to, przecież nigdy nie wstałem, jak tego potrzebowałem.
Uwierz w to. Kuba, wstań!
<laughs>
Wstań, Kuba! Wstań, Kuba!
Nigdy nie miałem tego, jak Wstań!
Zrób to dla mnie. Wstań! Wstań! Powiedz, nie jesteś sam.
Jest! Podnieś mnie! Podnieś mnie! Podnieś mnie! Stary, podnieś mnie i mamy to!
Podnoszę.
Mamy to! Rozumiemy to!
Mamy to!
Nie mam broni.
Mamy to! Kurwa, bierz od... Gdzie jest broń?
No nie! Mam kuszę, stary, mam kuszę.
Mam nailguna.